Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy okazję porozmawiać z właścicielem tej oto pięknej czarnej niuni. Jest on zwycięzcą największych sumowych zawodów w Polsce, a ta czarna dama była tam główną nagrodą. Może dzisiaj pociągniemy go za język i dowiemy się, jak zostać jednym z najlepszych sumiarzy w Polsce. Zapraszam Was do oglądania. Cześć wszystkim, z tej strony Fit Rybka i nie zgadniecie, gdzie tą fantastyczną łajbą dzisiaj płynę. Tak, to będą znowu sumy i to będą znowu sumy z Tomkiem, ale już ten Tomek nie jest taki sam jak wcześniej. Oj nie! Powiem Wam, że wydarzyło się coś niesamowitego. Jestem z niego mega dumna. Ogarnął największe zawody w Polsce sumowe i jedne z największych w Europie. Aż mi się śmiać chce. Zaraz Wam wrzucę ten filmik z poprzedniego wypadu, jak mówiłam, że jest na jednym z największych sumiarzy w Gryfinie. I doświadczony, możemy śmiało powiedzieć, sumiarz. Chyba w Gryfinie to jeden z najlepszych. A tu się okazało, że jest najlepszy w Polsce i jednym z największych w Europie. Kto by pomyślał, ja, skromna dziewczyna, Fit Rybka, z takim niesamowitym gościem, miałam okazję łowić sumy i myślę, że dzisiaj to powtórzymy i to będzie naprawdę genialna wyprawa. Jestem mega podekscytowana dzisiejszym dniem. Już nie mogę się doczekać tego, co się wydarzy, bo z Tomkiem po prostu zawsze jest super i zawsze są efekty. Nie wstydziochaj się, bo tutaj to trzeba być dumnym. I przedstawiam Wam niby tego samego, a jednak już nie, Tomasza, zwycięzcę jednych z największych zawodów w Europie oraz największych w Polsce. Catfish Cup Poland. Tak się nazywały te zawody. Proszę bardzo. A teraz oddaję głos wielkiemu zwycięzcy.
Cześć, Tomek z tej strony. Jako team Lures.pl udało nam się wygrać największe zawody sumowe w Polsce, jak nie Europie. Zawody polegały na złowieniu największej ilości sumów. Udało nam się z Rafałem, który jest dzisiaj nieobecny, uzyskać całkiem niezły wynik. To było 5 sumów złowionych wertykalnie.
A powiedz mi, tam z tyłu, to co się za tobą kryje? Pochwal się, pochwal się nam tu szybko.
Z tyłu mamy tak, puchar, piękny puchar zasponsorowany przez PZW Szczecin za największą rybę.
Jaka była największa ryba, to myślę, że zdradzimy już podczas wędkowania.
Tą rybę złowił kolega z teamu Rafał. Udało mu się i tą nagrodę zasponsorowało PZW Szczecin. Proszę.
Można powiedzieć, że to była taka wasza wisienka na torcie.
Tak. I tutaj proszę.
O, jaki gigant.
Przepiękny puchar za pierwsze miejsce w Catfish Cup Poland Szczecin 2021. Proszę bardzo. Puchar przepiękny. Zostały na pamiątkę u mnie.
O, trochę browara się do niego zmieściło, co?
<laughs>
<laughs> Żeby to uczcić, to wiesz. <laughs>
Dokładnie. Oto, co tu dużo mówić, przepiękna łódź za pierwsze miejsce Tangiri Ortiz 420, zasponsorowana przez Tangiri. Chłopaki naprawdę postarali się i zrobili kawał dobrej roboty. Uzbroiłem łódeczkę w cały swój zestaw, który miałem na wcześniejszym Frankensteinie.
Tak jest. I wodowanie, proszę Państwa.
Dziś mamy jednostkę 40 koni tutaj powieszoną i naprawdę, naprawdę jest łódź stabilna i płynie jak pociąg po szynach.
Oj, nie mogę się już doczekać. Dobrze, nie marnujmy czasu, lećmy na te ryby i ja wszystko Wam jeszcze dokładnie pokażę, a Tomek poopowiada, jak mu poszło w zawodach i być może uda się wytarmosić jakieś sumisko za wąsy dzisiaj nam.
Jedną, patrz, jedną rączką.
Wow! I sam to przerobiłeś wszystko?
Tak.
To chyba nie jest takie proste. No, trudną rzecz. No, z pomostu to tu ktoś połowił. Było skrobane.
Mała awaria. Amatorka korka nie zakręciła.
Idziemy na dno, jak Titanic.
<laughs>
Dzisiaj jest dzień pełen przygód, bo słuchajcie, oprócz tego, że ten korek się nie zakręcił, to zapomnieliśmy o robakach. Ale zaraz akcja ratunkowa. Ja już dzwoniłam do chłopaków. Mieli przygotować 7 paczek tych najbardziej zjadliwych rosówek. Widzicie, wpadki zdarzają się najlepszym. Nawet. Normalna rzecz. I trzeba to pokazywać, że kurde, każdy ma prawo do jakichś małych błędów, tak jak na przykład zapomnieć rosówek. Ja kiedyś zapomniałam wędki na ryby. Zdarzają się takie rzeczy. Może wy zapomnieliście czegoś ciekawego na ryby, bo ja wędki, mnie chyba nikt nie pobije.
Przewodnikiem, chociaż trochę ci pomogę. Dobra, słuchajcie, dobrze, że mój sklep znajduje się blisko. Blisko Gryfińskiego Bulwaru. I wchodzimy do sklepu. Dzień dobry, witam, witam. Witam, poproszę robaczki, których zapomniałam.
Robaki, a wędki pani nie chce? Za 30 zł mamy super.
Nie, dziękuję.
Okej.
<laughs> Dobra, lecę, dzięki, pa, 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 dzięki, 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 pa.
Udanego połowu i życiówki nowej.
Do zobaczenia. Takie fajne schowki. I można sobie trzymać wędeczki w łódeczce, nie trzeba nigdzie wyciągać. Ale wiesz, zauważyłam jeden poważny minus tej łódki.
Tak.
Minus jest taki, że ona jest bardzo charakterystyczna na wodzie. I wszyscy mięsiarze, którzy cię śledzą i szukają, to będą mieli ułatwioną sprawę.
No tak, będzie. Szpiegów nie brakuje.
Tak, tak, szpiegów nie brakuje. O, zestawik, zobaczymy, co my tu ma. Dzisiaj Tomek przygotował, widzę, coś trochę innego.
Dzisiaj pozmieniamy to.
Fajnie, nauczyłem się czegoś nowego.
Nie, znaczy się przejdziemy tak na naszego teaserka i tak dalej.
Na teasery? Okej. To sobie rób. A ja Wam opowiem ciekawostki o łódce, które zdążyłam tutaj zauważyć. To przede wszystkim tak patrzę z daleka, wiecie, bo to wygląda jak dywanik tutaj, nie? I co myślę, kuźwa. To weź teraz właduj tu suma, myj potem ten dywanik od szlamu. A wiecie, że to jest jakieś tworzywo. To nie jest, to jest śliskie takie, że można sobie zmyć normalnie. Nie jest to dywanik, na całe szczęście. Duży plus.
Tutaj mamy zatopioną barkę. Przy tej barce poszukamy.
Czyli tutaj to jest barka.
Tak, to jest barka.
To z lewej takie. Mhm. I na jakiej, to jest 7,4, jak ta barka może być wysoka? Jak ona jest wysoka? Jest...
Ona wychodzi tak jak widzimy tutaj mniej więcej szczyt jej gdzieś około 2 metrów teraz będzie pod lustrem wody.
Mhm. Aha, 2 metry pod lustrem wody, o to mi chodziło.
Ładnie widać bok barki teraz. O, tutaj jest wielka jama i te ryby sobie tam wchodzą
A, i one tam sobie siedzą w środku.
do środka sobie tam wchodzą, nie?
Usłyszałam taki dźwięk od Tomka, ulala. To chyba oznacza, że coś znalazł.
Ulala. To coś tutaj w trawie piszczy.
Coś. O kurczę, komar jakiś nas tutaj chce podziabać. Coś tu Tomek nam namierzy. Jakiegoś stwora.
Nie będzie to jakiś gigant, ale spróbujemy się do niego dobrać.
Dzisiaj chciałabym bardzo pokazać Wam, jak Tomek, bo wiecie, ja to tam holowałam jak umiałam, że tak powiem, natomiast Tomek jest w tym profesjonalistą i dzisiaj dla mnie jest ważne to, żeby nagrać, jak to Tomek zacina i wyciąga tą rybkę.
A komar nas, kurczę, tutaj prześladuje jakiś dziad. Ile taki sumik może mieć?
Około 120-140 cm będzie.
O, jaki śliczny. Pięknie go widać. A to z lewej taki ten patyk, to co to jest?
Teraz tak, raz, prawo, to jest zaczep.
To jest zaczep jakiś tam.
To jest zaczep, on się schowa za tym zaczepem. I teraz tak, dobra. Tu mamy zestaw.
Zobaczcie, jak Tomek pięknie operuje. Tutaj jednocześnie ma wędkę. Tutaj jednocześnie musi kręcić przetwornikiem.
Tutaj mamy robale nasze. Zestaw schodzi w dół, w zaczep się nie zaplączemy. I teraz tak, rybkę mamy z tyłu. I spróbujemy podać jej tak.
Właśnie, bo teraz... Aha.
Rybę mamy z tyłu.
O, i pięknie to widać tutaj.
Zjedziemy z zestawem, aczkolwiek ona zaczyna chyba uciekać.
Nie ma.
Spróbujemy zagrać jej teaserkiem. Jednak to nic nie dało i ryba nam odeszła.
Wszyscy mówią, że echosonda to od razu ryba jest pewna, bo jej pod pysk podkładamy. A ona wcale tak nie chce gryźć, jak wszyscy myślą, że się pod pysk podłoży i będzie ryba.
Tak.
Ja pierdzielę, mam po całym pyszczunię.
Wyszła?
Wyszło?
Tak.
Dawaj, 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 mała. Dawaj, mała, liczymy na ciebie. Cały YouTube na ciebie liczy.
Jest branie. Jest branie?
Jest branie?
Tak.
Siedzi! Panie!
Jest!
Mamy to! Ludzie, mamy to! Teraz żeby nie spadła. Mamy pięknego rybona.
Proszę.
Tutaj jest zaczep, więc Tomek tutaj ma nie lada wyzwanie i zobaczcie, jak wygląda specjalista w akcji.
Proszę zobaczyć.
O!
Jest.
Już wylazł tak szybko?
Tak.
O! Jakoś ci pomóc?
Nie, spokojnie.
Ale czad, ludzie, mamy suma.
Proszę zobaczyć, taka rybka, tak jak mówiłem, w granicach 120 paru centymetrów.
Piękny jesteś. Kochany, jaki ty jesteś śliczny.
Za chwileczkę ją podbiorę. Oj, ale amatorka. Widzę, że chyba amatorka, wiesz co, bo nie mam rękawic.
Spokojnie. Co? Dzisiaj jest dzień przygód, rosówki, rękawice, wszystko, słuchajcie, tu się dzieje. Jak w życiu. I teraz zobaczcie, bo ja bym chciała to zademonstrować, bo on jest zazwyczaj sam, wiecie, na łódce i on takiego 2,30 suma sam byłeś? Sam musiałeś go wyjąć?
Próbowałem go sam podebrać, tą 230 było bardzo ciężko i kolega jeden z wody pomógł mi.
No. Ale dwumetrówki podbierasz sam, prawda?
Dwumetrówki bez żadnego problemu, 220 też sam, ale ta 230 to było bardzo ciężko.
Sam. I słuchajcie, on sam. Tu musisz pracować kijem. Tu podebrać.
Proszę zobaczyć, jak pięknie zażar.
Ja pierdzielę.
Zestaw. O.
Pięknie. Tomasz jest niesamowity. Ile my jesteśmy na... Ile my łowimy? Z pół godziny? Ale mnie ochlapał.
O, jest.
<laughs>
<laughs> Tak, w granicach 30-40 minut jak jesteśmy po tych wszystkich dzisiejszych przygodach.
Ale fajnie. Tomasz jest po prostu... Tak, Tomasz jest po prostu niesamowity.
Proszę zobaczyć. Teraz ładnie, ładnie rybkę.
Jeszcze go klepniesz?
Nie, spróbuję ją delikatnie pogłaskać, niech się oswoi.
Już starczy mu?
O, z nami.
Jeszcze. Cześć, kochana. Nie martw się, nie pójdziesz na kotlety.
Dotkniemy ją ładnie z podbródkę.
My cię puścimy.
O, proszę.
Jesteśmy grzeczni. Nie jemy ładnych sumów.
I teraz ona, jak ją oswoiliśmy ze sobą,
O, jaką ładną kropeczkę. O ty.
to teraz bez żadnego problemu można włożyć jej rączkę. Cyk.
Zobaczcie, jaka piękna kluseczka.
Tangiri w końcu została ochrzczona. Pierwsza rybka. Nie jest to gigant, ale jak na początek jest gitara.
Piękna. Ile taka rybka może mieć? Ale jaki ma brzuszek. Ja jeszcze zrobię, bo ja uwielbiam kolory sumów. Wiecie, każdy jest inny. Ja wiem, że ci ciężko pewnie. Ile taki sum może ważyć?
Nie. Co to jest? Oj. Ja wagowo nie wiem, ale w granicach tak strzela może 10-12 kg. Jest to ryba w granicach 100, może 10-120 cm.
Dobrze. Jest przepiękna.
Piękna.
Przepiękna. Jeszcze zrobimy foteczkę i zaraz zwrócimy jej wolność. Oczywiście wszystko zobaczycie. Puszczamy. Puszczamy naszą kruszynkę, bo tu Tomasz już ledwie dawał radę, bo to kawał grzmota, ja tutaj zdjęcia jakieś, wiecie, kamery, bajery i rybka odpływa. Piękny. Piękny jesteś, kochany. Rośnij w siłę i daj frajdę jeszcze nam kiedyś.
Proszę. Bye bye. <laughs>
Piąteczka. A, bo ty masz wyszlawione ręce.
Ta, spoko.
To bez piąteczki. Żółwik. <laughs>
Zawody trwały prawie 72 godziny non-stop. Z łódki nie schodziliśmy. Byliśmy bardzo dobrze przygotowani na tą
Czyli 3 dni na łódce non-stop.
trzydniową rywalizację. Tak, 3 dni non-stop na łódce. Rywalizacja była naprawdę bardzo ciężka, ponieważ spaliśmy na łodzi, jedliśmy na łodzi, wiadomo, toaleta jak się odbywała w takich warunkach. Ryby, które złowiliśmy, złowiliśmy 5 ryb. Pierwsze dwie ryby złowił Rafał, to było w nocy, pod jednym z mostów na Szczecinie. Była to pierwsza ryba, to była to w granicach chyba 113 cm, jak się nie mylę. W dużych zaczepach złowiona, udało się Rafałowi. Chyba wtedy, jak pamiętam, to nawet dwie z tych zaczepów wyjął, ale jedna była nie do miary.
No i była to godzina w granicach, nie wiem, 3:30, może czwarta, coś koło tego, już nie pamiętam. Na pewno może chyba po czwartej nawet. Słyszę, Rafał budzi mnie, mówi, jest ryba. Ja mówię, okej, jaka ryba i tak dalej. Mówi, naprawdę duża ryba. Ja mówię, duża? Mówię, tak, duża. Tomek, mówię ci, jest wielka, nie? Już podchodzi, bierze, chce wziąć, nie? Ja mówię, spokojnie, Rafał, spokojnie. I nagle widzę kątem oka, na dziobie leżałem, widzę szczytówkę przed sobą i ta szczytówka tak w pewnym momencie idzie w dół. Drugie przyduszenie. Rafał mówi, powiedz tylko, kiedy mam zaciąć. Ja mówię, spokojnie, Rafał, ja ci powiem, nie? I tak widzę trzecie takie przyduszenie i mówię do niego, teraz! Zagiął, przyciął, szczytówka została w miejscu, poprawił. Widzę, że już ta ryba siedzi, trzeci raz, widzę radość, dobrze, że miałem, jak spałem na łodzi, dobrze, że miałem śpiwór odwrócony w drugą stronę, bo tak wystartowałem z tego śpiworu, że gdyby był odwrócony w stronę burty, to bym wpadł do wody. <laughs> To było śmieszne. Podpowiedziałem Rafałowi, cieszę się, że złowił tą rybę i złowił życiówkę na tak wielkich zawodach. To naprawdę buduje.
Powiedz o rozmiarze tej ryby, bo to jest naprawdę coś imponującego.
To było 213 centymetrów.
Zobaczcie, co tu leży.
Nie taka mała, nie?
Co leży tutaj za cudo. Chłopaki przed chwileczką strzelili 215 centymetrów.
215 centów, chłopaki.
Ekipa z Gryfina, Team Lures.pl.
Brać się do roboty tam.
Mega.
Tu nie widać tak gabarytów tutaj może, ale sama zwróćcie uwagę, jak jest szeroką, jaką ma kapotę i garb tutaj. No niesamowita ryba.
Petarda.
Trzeba było postawić, albo łowimy duże ryby, albo łowimy wszystkie ryby, gdzie początkowo postanowiliśmy, że staramy się złowić jak, jak największe ryby. No nie było to łatwe przy takiej ilości ekip, które były na wodzie, bo naprawdę tymi kwokami troszeczkę zmęczyli tą wodę. Przekwoczyli, te sumy widziały przez 2 dni, to one już widziały wszystko, co jest możliwe, jeżeli chodzi o zestawy sumowe. I powiem, że od piątku popołudnia te zawody dla nas były bardzo ciężkie. Piątek, tak, i to były te dwie ryby z nocy. W piątek udało się dołowić mi 3 ryby. 159 to jest ryba, którą wyjąłem tutaj przy tym moście.
Jest w końcu jakaś fajna ryba. Tutaj Tomasz podciąga gacie. Ale jedzie, jedzie, jedzie.
Jeszcze nie jest gotowa. Taka kijanka. Jeszcze nie jest gotowa. Do podbieraka. I jest w podbieraku.
I dwie złowiliśmy na następnym moście, pod którym złowiłem rybę 105 cm i też coś koło 150 chyba 3, jak się nie mylę.
Chyba wiecie, co to znaczy, jak Tomek ma wędkę przygiętą pionowo do dołu. Długo pływana ryba, bo pewnie z godzinę.
Od piątku, gdy te łowienie było naprawdę bardzo ciężkie, żeśmy latali już po całej Odrze, od punktu A do punktu B i takich naprawdę glutów 98.
A właśnie, ile złowiliście w ogóle takich glutów? Liczyliście gluty i te niewymiarowe?
Tych glutów powiem, że żeśmy przemielili w granicach, nie chcę kłamać, ale dobre 20 do 25 sztuk.
Wow.
Żeśmy ich tam potem już, dla nas już w piątek, jak człowiek patrzył w ten ekran po tych dwóch dniach, po półtorej dnia łowieniu, w piątek, to każda ryba nawet wydawało się, że ona może mieć metr, może nie mieć tego metra. Podawaliśmy już zestaw każdej rybie, którą napotkaliśmy.
Pokażę wam, zobaczcie, jaki szlam jest. Od razu widać, że tu był sum.
Tak.
Jest wszystko w szlamie. A tam druga jest?
Tak.
Dwie ryby, słuchajcie, mamy.
O, patrz, patrz, podejdzie.
No, podchodzi, podchodzi.
Zeszła, zaraz podejdzie chyba drugi raz, bo powąchała.
Nie wąchaj, tylko żryj.
Ładnie podchodzi, teraz widać tutaj.
Nie wąchaj, tylko żryj, kochana.
Spróbuję opuścić, o. Spróbujemy zagrać teaserem. Teraz jest podejście. Znowu. Nie jest powiedziane, że weźmie. No i nawet tak idealne podanie zestawu nie jest <clears throat> w stanie czasem skusić tej ryby. Proszę, robaczku, nie nasze. Proszę.
Wychodzi, wychodzi.
Będzie ciężko zaciąć go.
Bierze już.
Wziął, wziął. Patrz, jak siada. Patrz. On ma to w pysku i teraz go. Raz.
Spadł.
Co zrobić?
Spadł. Ale uciekł?
No uciekł, uciekł, ale jest...
Jest drugi. Ja pierdzielę, no. Jak spięliśmy rybę, myślę, że to jest dobry moment, żeby opowiedzieć ludziom o twoich spiętych rybach w zawodach.
O Jezus.
Bo to myślę, że to jest bardzo ciekawy temat.
Tak, pierwszy dzień to był dzień rozpoczęcia zawodów. Ładna ryba mi spadła w granicach 220 cm. Napływałem rybę, o Jezu, dłuższy czas ją napływałem, jak ją znalazłem. W końcu była pierwsza próba podejścia do zestawu, druga i w końcu za trzecim razem ta ryba wzięła. Ale na echosondzie było widać, że wzięła tylko za sam koniec tych robaków, znaczy nie tyle co koniec robaków, ale że za samą końcówkę haczyka zaczęła doginać elegancko tą wędeczkę. No i wcięcie, tak? Zrobiłem wcięcie, naprawdę ta ryba dostała po zębach, to było czuć. No i to było tak, pierwsze przyduszenie, drugie przyduszenie, wstałem, pompa i dosłownie to trwało 10-15 sekund, kiedy ta ryba nam spadła. Chłopaki to widzieli, tam kolega nawet zaczął już kręcić ten moment brania, jak się nie mylę, to moje wstanie do tej ryby i tak dalej. I w momencie po 5, może 10 max sekundach, jak ta ryba spadła, odwróciłem się, ale nawet tam nie było, że jakieś przekleństwa. Całą złość zatrzymałem w sobie, zamknąłem to w sobie, ale odwróciłem się i już trzymałem wędzisko. Już widziałem, jak ta wędka leci o burtę, dosłownie o burtę, już chciałem ją złamać, ale mówię nie, nie, to nie na tym to polega.
A ten sum miał, jeszcze przypomnijmy, że mógł mieć...
220, nie? Tak mniej więcej strzelam po tym, co na echosondzie było 220.
A czy mógłbyś mi powiedzieć, ile osób, czy masz taką wiedzę, ile osób złowiło rybę?
Na 73 drużyny, jak dobrze pamiętam, 28 drużyn
A ryb nie wiadomo ile to jest.
punktowało rybą. Oj, ryb ile padło dokładnie, to nie wiemy tego, ale nie były to jakieś ogromne ilości.
Wy mieliście największą ilość ryb, w tym największą rybę?
Tak, dokładnie. Najwięcej ryb wertykalnie złowionych i największą rybę za wodę.
Wow. To...
Co zrobić?
Czwarte chyba, albo trzecie branie zepsute.
Branie.
Ajajaj.
Ale było widać już na ekranie, jak tak, jak poszła z zestawem.
Ja już widziałam, jak ona działa, już widziałam, jak dziabie. Już, już, już. Ach. Ach, ból w sercu pozostał.
Tak, jedną z nagród była przyczepka do łodzi oraz wiele wędek zasponsorowanych przez różne sklepy. Były to wędki typu Black Cata, Mad Cata to były wędeczki, kołowrotki, które dostaliśmy za największą rybę od PZW Szczecin, echosonda Garmina, wiele, wiele różnych rzeczy, ciuchy, Grafa, Geofa. Naprawdę tych nagród było bardzo sporo. Jeżeli kogoś ominąłem, to przepraszam, ale
A jeszcze chyba Bellyboata mieliście, prawda? Wygraliście też z takich ciekawszych nagród.
tak, Bellyboata Black Cata. Mhm, dokładnie, dokładnie. Jeszcze ten Bellyboat. Nie będę mówił, że jestem za stary, ale to
Patrz, patrz, jeszcze sum nam idzie do przynęty.
jednak nie widzę się w tym.
Ja lubię akurat. Zdarza mi się. Tylko ciężko się kręci z tego odcinki, więc tego nie robię. My już pomału będziemy się zbierać, bo niestety ryby nie chcą z nami gadać, a Tomek ma klientów zaraz. Długo Tomka namawiałam i wiele osób go namawiało do tego, żeby w ogóle poszedł w przewodnictwo, bo sam udowodnił tymi zawodami, jak po prostu zna się na rzeczy. Oczywiście to nie jest tak, jak widzicie, no ja dzisiaj nic nie złowiłam, a bardzo mi zależało na to, żeby pierwszą rybę wyholował Tomek, żeby wam to pokazać, jak to wszystko wygląda, kiedy on jest sam na łodzi. I no nie zawsze się łowi, ale to myślę nie o to tutaj chodzi w tym przewodnictwie, tylko o to, żeby się nauczyć. Ja już nawet troszkę zakumałam tego odczytywania, lekko liznęłam tej wiedzy, jak czytać tą echosondę i myślę, że ta wiedza tutaj jest kluczowa i najcenniejsza i Tomek wiele, wiele, wiele lat musiał pracować na to wszystko, co może Wam pokazać.
Dokładnie. Jeżeli będzie ktoś z Was zainteresowany taką wyprawą ze mną, zapraszam serdecznie pisać w wiadomości prywatnej na tą fish, Tom Fish.
Tom Fish. Tom Fish. Tak.
Śmiało można pisać i mówię, niedługo wystartuję z tym całym kanałem, z fanpage'em i tam serdecznie będę Was wszystkich zapraszał.
Tak. Ja myślę, że my z Tomkiem też się jeszcze spotkamy na szczupakach w tym roku prawdopodobnie, więc tam już...
Dokładnie. Nagramy film ze szczupaków i z sandaczy.
Tak, tak. I myślę, że wtedy już będziemy mogli podlinkować stronę Tomka. No cóż, słuchajcie, Tomasz już powiedział wszystko praktycznie. Ja też mogę powiedzieć, że no nie zawsze, ja już swój limit, po prostu ja myślę, że już swój limit w tym roku wyczerpałam na duże ryby. Ten sum 2,8 już mi wyczerpał, już jestem odcięta od dużych ryb. Oczywiście żartuję, mam nadzieję, że to się zmieni i ruszam grubo za drapieżnikiem. I no jak widzicie, nie zawsze się łowi i też to chcę Wam przekazywać i pokazywać, że nawet najwięksi specjaliści nie zawsze łowią. Nie ma osoby, która za każdym razem wypływa na wodę i wraca z rybą. Uważam, że wręcz to by było po prostu nudne, jakbyśmy za każdym razem jechali gdzieś na ryby i wyciągali suma po 2 metry. No to się przecież idzie znudzić. Tu chodzi właśnie o te polowanie, o tą niepewność i o to, że no nie zawsze się odnosi ten sukces i wtedy też ten sukces, kiedy już osiągniemy, smakuje o wiele bardziej. I co mogę jeszcze Wam powiedzieć? Do zobaczenia w następnym odcinku.